Cześć. Dzisiaj chciałem się podzielić z wami psalmami, które mnie pocieszają i rozweselają. Mam takie trzy fragmenty, które są niesamowite. I pierwszym z nich jest Raduj się w Panu, a On spełni pragnienie twojego serca. To jest po prostu Psalm trzydziesty siódmy, cztery. To jest niesamowity psalm, który, który zacząłem czytać, kiedy mi było smutno, kiedy, mi, kiedy ktoś lub coś mi sprawił, że czułem smutek i wtedy się modliłem do Pana Boga: daj mi, proszę, siłę, daj mi radość, abym, aby ta radość w Tobie była większa niż ten smutek. I właśnie oto, raduj się w Panu, raduj się w Pana, a On spełni pragnienia twojego serca. Więc przekierowałem swoją, swój smutek na radość, na tym, żebym się cieszył Panem. A wtedy On spełni pragnienie mojego serca. To jest jeden fragment, mega. Drugi to jest Psalm trzydziesty siódmy, trzydziesty czwarty teraz, szósty. To jest spójrzcie na Niego, a rozwe-, rozweselicie się radością. To jest też niesamowity fragment. Spójrzcie na Niego, a rozweselicie się radością. On przekierunkowuje mój smutek na, na właśnie na, na Pana Boga, na Jezusa, żebym na Niego patrzył i wtedy moja, wtedy będę promieniał, promieniował radością i to jest niesamowite. Więc spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. To jest też mega, mega fragment. Tam jeszcze jest końcówka, a oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Też on czasami mi przychodził, ale on nie jest najważniejszy, jakby ten fragment pierwszy jest ważny. No i trzeci, słuchajcie, fragmencik to jest Psalm sto dwudziesty szósty, drugi werset. Wtedy usta nasze były pełne śmiechu, a język wołał pełen radości. To jest mega też fragment. Cudowny, cudowny. Wtedy usta wasze, wtedy usta nasze były pełne śmiechu. I wyobrażam sobie, że moje usta są pełne śmiechu. To jest cudowne uczucie, a język wołał pełen radości. I to jest niesamowite. Jeżeli poczujecie też tą samą radość, którą ja czułem, czytając ten psalm, to po prostu to jest mega. Także i tym się chciałem dzisiaj z wami podzielić. Cześć, papa.